Hello, hello, tu Ala Show. Dziś wpadam do Was z kolejnym odcinkiem Waszej ulubionej serii informacje i ciekawostki o koniach, kucykach i innych zwierzętach. Dziś odcinek o jednym z moich ulubionych koni, czyli o koniu rasy haflinger. Ten zimnokrwisty, niewielki, blond, grzywny konik ze względu na swoją urodę i łagodność hodowany jest teraz głównie w celach rekreacyjnych i oczywiście jest lubiany przez dzieci. Kochani, zostańcie ze mną do końca, bo na końcu będzie ciekawostka. Do tego jeszcze niespodzianka. A teraz kilka podstawowych informacji. Zaczynamy! 1. Pochodzenie. Konie tej rasy pochodzą z Austrii, a dokładnie z południowego Tyrolu. 2. Wygląd i budowa. Konie rasy haflinger charakteryzują się niezbyt wysokim wzrostem, około 135 a 142 cm w kłębie. Mają niedużą, zgrabną głowę w typie Araba, silną szyję, zad zaokrąglony i dobrze umięśniony. Kopyta są mocne, co było przydatne pierwotnym koniom tej rasy do pracy w górskim terenie. 3. Umaszczenie. Konie te są kasztanowate z kopiastą grzywą i jasnym ogonem. 4. Charakter. Haflingery są łagodne, mądre i chętne do współpracy z człowiekiem, chociaż bywają temperamentne i uparte. Są odporne na niekorzystne warunki, co było przydatne przy pracy w transporcie i rolnictwie. Nie tylko psiaki i kociaki lubią się bawić. Oczywiście koniki też kochają wszelkie piłki, lizawki, lizawko-piłki, wszelkie zabawki. Więc jak się nudzicie, zaproście do zabawy konia. Za 3 lub 4 dni będzie kolejny odcinek, ale to wy wybierzecie konia, którego mam nagrać w kolejnym odcinku. No dobrze, 1. Lusitano, 2. Mustang, 3. Palomino. To wy możecie zdecydować. Wybiorę konia z największą liczbą głosów. Ja się z wami żegnam, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało i subskrypcję. To pa!